Jak sobie radzić z tremą? To jest kolega Max, gitarzysta, wokalista.
Można sobie poradzić tak jak kolega, ale można też dużo powtarzać i występować przed na przykład kolegami na próbach.
A czy trema jest dobra, czy jest zła trema?
Trema jest bardzo dobra.
Dobra, jeszcze złapię, może Robsona złapię, chyba idzie znienacka, tak?
Mobilizuje, mobilizuje.
O, wuja.
Co?
Mówię, nagrywam wideo. To jest mój nauczyciel muzyki, Bogdan Michałsek. Pan Bogdan, wuja.
Bogdan Michałsek?
Tak. Pan Bogdan.
Aha, to ty mnie przedstawiasz?
Tak, przedstawiam ciebie. No to <laughs> zaraz ci pokażę.
Aha, a ja nie widzę tu nic, no. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
Bo nagrywałem, może chcesz coś powiedzieć o tremie, bo nagrywałem o tremie.
O czym?
Czy trema jest dobra, czy trema jest zła?
Trema?
No.
Ma swoje pozytywne i negatywne. To zależy, są trema przed estradą, jest coś mobilizującego.
No dokładnie, tak jak właśnie mnie uczył.
Może być coś mobilizującego. No, ale...
Dobra. No nie, czekaj.
Ale to nie mam fryzury dzisiaj, kurde.
No to niesamowicie udało mi się spotkać kolegę, z którym zaczynałem chałtury w 97 roku.
Witam serdecznie.
Sebastian, gitarzysta. Powiedz nam, jak sobie radzisz z tremą?
<laughs> Miło mi bardzo.
Czy masz tremę w ogóle, jak wchodzisz na scenę?
Tak, przez pierwsze dwa utwory zawsze mam tremę, ale później już jest wspaniale.
Dokładnie to, co mówiłem.
No i też publika nakręca ludzi po prostu, jeżeli ludzie się dobrze bawią, wtedy już nie ma tremy. Wszystko puszcza i zamykam oczy czasami.
Także super, żeśmy się spotkali. <laughs> Dzięki. To jeszcze mój kolega, perkusista Robson. On jest większy stażem ode mnie i takie pytanie do ciebie.
Witam serdecznie. Też.
Więcej przeżył i przegrał niż ja. Także powiedz mi, czy masz tremę, jak wychodzisz na taki koncert na przykład jak dzisiaj?
Zawsze mam tremę, ale myślę, że trema jest funkcją spożytego alkoholu.
<laughs> Czyli jak sobie radzić, drugie pytanie, to jeszcze...
Im więcej ciebie, tym mniej.
<laughs> Także są takie właśnie sposoby radzenia sobie z tremą.
No, poza tym nie ma tremy.
No nie ma. Także podsumowując wszystko, to co powiedzieli koledzy, co powiedział mój nauczyciel, co mówiłem ja, są też różne osobowości ludzi. Niektórzy lubią wchodzić na scenę i się nie obawiają tego, a niektórzy boją się. Znaczy nie tyle boją, tylko czują się po prostu niekomfortowo. Jak widzisz, trzeba sobie też radzić oczywiście i z hejtem, z obśmiewaniem, bo pojawi się na scenie, coś ci się nie uda. Dzisiaj to w internecie bardzo prosto, po prostu już cię zhejtują, będą się śmiali i to jest, już się pojawia taki wstyd przed kolejnym wystąpieniem, też nie chcesz wystąpić. Także Podsumowując, trema jest dobra, trema jest potrzebna. Trema to znaczy, że ci zależy. Tak jak mój nauczyciel mówi, znaczy, że trema mobilizuje do czegoś albo do lepszej nauki. No, mobilizuje ogólnie. I trema trwa. Dla mnie, jak ja mówiłem, że po dwóch pierwszych taktach, kolega tam mówił, że po dwóch piosenkach już nie ma tremy. Także trema znika i pojawia się już ta przyjemność, jest fajnie i jest elegancko. Także mam nadzieję, że ta lekcja coś wniosła do Ciebie, to doświadczenie tylu lat, nawet więcej jak 27, bo koledzy dużo więcej grali, a mój nauczyciel grał dwa razy tyle co ja. Także wszystkiego dobrego i do grania. Trzymaj się, cześć.